Gry, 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 GRYzonie. Czołgiem.
Heja.
Przyszła pora na kolejny unboxing. Po dość długim czasie przybył do nas nowy kolega. Zacny, rudowłosy kawaler. Chociaż w sumie ma syna, więc nie do końca kawaler. Mężczyzna godny, bohaterski, król, władca. Nie tylko Mushroom Kingdom, ale i wszechświata. Dzielny żółw. Bowser. Nasz Koopa King pochodzi z serii Super Mario. O dziwo w prawym górnym rogu nie ma wyrytego numeru. Przyjrzymy mu się, ma taką złowieszczą minę, wyciągnięte czteropalczaste łapy. Stoi w rozkroku, ale bardziej się mu przyjrzymy, jak wyciągniemy go z pudełka. Tak się prezentuje figurka po rozpakowaniu. Jak widzimy, została wykonana bardzo szczegółowo, bardzo ładnie pomalowana. Bowser jest zawzięty, wkurzony, w obroży, ma wszystkie swoje pieszczochy, jakie powinien mieć. Tekstura jego skóry jest taka chropowata, tak jak powinna być. Jak widać, każdy pazurek jest zaznaczony. Inna tekstura jest na muszelce. Wszystkie kolce są równej długości. Nie widać jakichś błędów w malowaniu, co się przy niektórych amiibo zdarzało. I przede wszystkim nie są aż tak widoczne miejsca łączenia. Chyba tylko przy nogach i przy szczęce. Stoi na czerwonej podstawce, jak cała seria Super Mario. Bardzo się cieszymy, że ten piękny żółwik do nas przybył i już z nami zamieszka. Ale wiecie, kto cieszy się bardziej niż my? Tato!